Mit, który hamuje twój rozwój w relacjach z kobietami. Jest to trochę taki bicz, który sobie sami ludzie ukręcili na własny tyłek. Już ci tłumaczę. To jest ciągłe twierdzenie, że problemem w twoich relacjach jest z kobietami. Oczywiście ja ciebie nie winię. Ja wiem, że ty prawdopodobnie się tym zawodowo w ogóle nie zajmujesz. Jest to, że problemem jest brak wiedzy. Podstawą jest kształtowanie psychiki. I to wiedzą w sporcie, wiedzą to w wojsku, wiedzą to w biznesie, że jeżeli nie ma głowy, to technika nie działa. Głowa jest wyjściem do działania techniki. Jeżeli nie ma głowy, to technika niewiele zmieni. Możesz być mistrzem tarczy, mistrzem worka bokserskiego, ale jeżeli nie masz głowy do rywalizacji, to po prostu no musiałby ją wykształcić, albo co zrobisz innego? Czy musisz wszystko wiedzieć? Nie, nie musisz wszystko wiedzieć. I to jest też trochę taki bicz, który ukręcili sobie na własną dupę, że tak powiem, ludzie, którzy szukają rozwiązań w tym temacie. Klienci. Trochę nieświadomie go sobie ukręcili na własny tyłek. Ja oczywiście akceptuję zasady tej gry i doskonale mam świadomość tego, że nikt w Google nie wpisuje, jak stać się pewnym siebie w pełni zintegrowanym emocjonalnie, wewnętrznie, życiowo mężczyzną, który przyciąga kobiety do siebie w naturalny sposób. Tylko ludzie szukają prostych rzeczy. Zaczynają od prostych rzeczy, prostych rozwiązań. I wydaje im się właśnie często, że ja ich nie winię o to, ja się z nich nie śmieję, ale wydaje mi się, że im się wydaje często, czyli wydaje mi się, ja to wiem, że problem leży gdzieś na zewnątrz, że to jest kwestia rozwiązania tylko i wyłącznie sprawy związanej z techniką, umiejętnością, skopiowania jakiegoś tekstu, stanięcia do zdjęcia na profilu randkowym w taki czy inny sposób, zrobienie takiej czy innej miny. Nie. Głowa jest wypadkową wszystkiego. Ty prawdopodobnie, jeżeli masz problem w relacjach z kobietami, nie potrafisz zarządzać swoimi emocjami. I potem wkurzasz się, że jak to jest? Ja piszę teksty te same, co ten facet i nie wchodzi. Ja podchodzę, to mi się wydaje, że ty podchodzisz w ten sam sposób. Ja podchodzę w ten sam sposób, co facet na jakimś filmiku. No tam z tymi filmikami z podejść, to ja bym się tak nie spuszczał nad nimi, bo to, wiesz, to za długo siedzę w tym branży, żeby i poza tym, no nie powiesz mi, że filmik od lat sobie wisi i nikt o to nigdy nie miał problemu. Jest to co najmniej dziwne. Jest to co najmniej dziwne i podejrzane, że co, że on ją poderwał, on się z nią przespał, ona się nie dowiedziała, czym on się zajmuje i co? I nie ma problemu, że ten filmik wisiał, tak? Sobie. Tak po prostu.
Ale to jest temat na inny film. I wam się wydaje, że powtarzanie często, wam czy tobie, ludziom, że się mają z tym problem, bez jakiegoś tam hejtu czy krytyki, że powtórzenie tego, co robię na przykład ja, sprawi, że wy będziecie mieli ten sam efekt. No nie. Wy nie macie powtarzać tego, co robię ja. I moim celem jest nauczyć ciebie zasad, które ja stosuję. Myślenia, które ja nauczyłem już setki osób przed tobą. Osobiście. Tymi ręce. <laughs> Żart. To jest ważne. Jeżeli przepracujesz głowę, usuniesz zbędne blokady, nauczysz się inaczej myśleć, inaczej patrzeć na rzeczy, bo twoim zadaniem jest cały czas poszukiwać prawdy. A prawda oznacza też zmianę perspektywy patrzenia. To nie jest tylko powtarzanie jak małpka tych samych rzeczy. Ronaldo nie jest Ronaldo dlatego, że kopie w piłkę. Miliony facetów kopią w piłkę. Ronaldo jest najlepszy dlatego, że stosuje zasady, dyscypliny, etyki pracy, myślenie, nastawienie, regeneracja. To czyni Ronaldo Ronaldo. Nie to, że on kopie w tą samą piłkę. Zobacz. Wszyscy kopią w tą samą piłkę. Poza nim jest jeszcze 21 ludzi. Ale Ronaldo jest Ronaldo. Nie przez to, że jest w tym samym miejscu. Nie przez to, że ma tą samą koszulkę, co pozostałych 10 facetów z jego drużyny. Tylko przez to, jakie ma zasady, jaką ma etykę pracy, jak myśli, jak panuje nad swoimi emocjami. I po to właśnie w tym kursie Big Comeback, gdzie link masz tutaj do niego wsadzony. Czekaj, gdzie to jest? Jak się to teraz pokazuje, tak po YouTube'owemu. Tu jest link na ekranie. Po to właśnie on jest, żeby pomóc ci przestawić głowę. Każda z tych rad i strategii w sumie, jak to przeliczyć na cenę tego kursu, to wychodzi nawet mniej niż 10 zł. Nie bądź frajer, okej? Nie myśl sobie, że tutaj ktoś chce cię wykorzystać tym, że ci daje zmieniające cię twoje życie rady, w sensie, jeżeli je zastosujesz za tak tanio, no bądźmy poważni. A ja też nie będę ich sprzedawał po 10 groszy każdą, no bo to się zależne technicznie w ustawianiu tego wszystkiego, więc masz to wszystko razem. Głowa jest tym, co potrzebujesz i ja chcę ci dać coś więcej niż to, że wiesz, rady typu bądź pewny siebie, albo musisz wyzwolić swój wewnętrzny magnetyzm. W tym kursie pomagam ci, co robić wtedy, kiedy właśnie dopadają cię te wszystkie słabe emocje. Jak przekroczyć to wszystko, kiedy ty chcesz przebić jakiś szklany sufit, bo gdzieś tam działasz od dłuższego czasu, a nie chcesz wejść na wyższy level. Nawet jak sobie wejdziesz na mojej stronie Uwodzenie 24, to tam wprowadziłem coś takiego jak jest kalkulator podejść. Myślę, że niewiele osób o tym wie, ale możesz sobie wpisać dane.
I określić skuteczność. Czyli na przykład, zobacz, zakładając, że okej, zacznijmy od tego. Jeżeli ty przez ostatnie pół roku nie zrobiłeś więcej niż 50 podejść i ty twierdzisz, że masz problem w relacjach z kobietami, nie masz. Jesteś po prostu leniwy i nie pracujesz. Ktoś to musiał powiedzieć. Rozumiem, że możesz być wystraszony, rozumiem, że możesz nie mieć czasu, rozumiem, że możesz mieć masę powodów, dla których nie działasz, ale prosta matematyka, to jest prosta matma, zobacz. Załóżmy, tutaj mam na tym kalkulatorze podejść. Wejdziesz sobie na uwodzenie24.pl łamane przez kalk. K-A-L-K. I wyobraźmy sobie, że przez najbliższy miesiąc robisz 3 podejścia dziennie. Z czego zakładając, że masz skuteczność na poziomie... Co to jest dla mnie skuteczność? Skuteczność to jest dla mnie wtedy, kiedy ty kobietę poznajesz i ona wyraża aktywne chęci do tego i zgodę na współżycie z tobą. I załóżmy, twoja skuteczność na poziomie 10%. No to co mam? 30 podejść, 30 dni, 3 podejścia dziennie, to jest 9 poznanych chętnych kobiet. Czy 9 poznanych chętnych kobiet, chętnych na to, żeby uprawiać z tobą seks. Ja oczywiście nie mówię, że ty masz z tego korzystać. Ja nie, tutaj nie, bo ja nie chcę, żeby ktoś się wpędził w seksoholizm od nadmiaru bzykania. Bo niestety w historii znam takie przypadki, gdzie no paru moich klientów no to no tak odjechało, tak ich pochłonęła moc, którą obudzili w sobie, że no wciągnęło ich strasznie. Ja też przez pewien czas miałem taki okres, gdzie naprawdę odpiąłem wyrotki i ostro, ostro jechałem, ale ja nie robiłem tego dla siebie, robiłem to dla was. Dla was, moi kochani klienci, żebyście mieli wiedzę, którą wam przekazuję. No, przepraszam, w bibliotece jej nie było. No. I wyobraź sobie, że masz w ramach tego miesiąca w sumie 9 potencjalnych kobiet, z których na przykład możesz sobie wybrać wybrankę, może nie tyle to życia, ale jakąś dłuższą znajomość. Jeżeli zwiększymy twoją skuteczność, poprawimy pewne rzeczy, na twoje myślenie, twoje gesty, twoje działania, załóżmy o 10%, to mamy 20% skuteczności, to już jest 18. Tak? 18 kobiet zainteresowanych w ciągu miesiąca. 18 kobiet. To jest co drugi dzień, załóżmy tak statystycznie, masz kobietę chętną i zainteresowaną tobą.
I ja nie twierdzę, że tak będzie na 100%. Jeżeli nie użyjesz kursu, to tak nie będzie. Ale jeżeli ty jesteś w stanie, bo nie, słuchaj, nie zrobimy tego w miesiąc, że ty będziesz miał nagle sześciopak. No chyba że masz tylko parę kilo do zrzucenia, a poza tym ja już, słuchaj, ja szkoliłem ludzi bogatszych ode mnie, lepiej wyglądających ode mnie, lepiej zbudowanych ode mnie. Nie tu tkwi sekret. Nie tu tkwi sekret. Głowa, odpowiednie spojrzenie, nastawienie, nie tylko pewność siebie, ale widzenie relacji zmienia to, czy ty masz te efekty z kobietami, czy nie. To ma wpływ. A nie tylko, że ty sobie tam będziesz pewny siebie. To może być tylko troszkę za mało, zależy też jaki to jest rodzaj pewności siebie. No ale możesz sobie wybrać taką właśnie, możesz sobie z tych kobiet, które poznałeś, wybrać sobie taką wybrankę. A czy to jest źle? To jest, czyli co 5 podejść masz tak. Ale załóżmy spokojnie, na spokojnie. Działasz sobie 3 miesiące, oczywiście 3 miesiące to jest 90 dni, 2 podejścia dziennie, 3 miesiące, 5% skuteczności. To jest 9 nowych potencjalnych kochanek, które zainteresują. Oczywiście nie musisz teraz z tego korzystać, jesteś dżentelmenem, ale powiedz mi, jak wyglądały twoje relacje? 5%. To jest w ramach statystyki błędu. Przez 3 miesiące co 20 kobieta powie tak. I masz 9 potencjalnych kochanek. Oczywiście, no ja stosuję taki właśnie model nauki, bo wiem po prostu, co działa dla klientów przez tyle lat, żeby oni działali aktywnie, bo aktywnie, zdecydowanie, mocno, w męski sposób, bo słuchaj, intelektualne pierdololo i sztuka flirtu, to ty sobie znajdziesz mnóstwo takich ludzi, którzy będą ci o tym gadać. Będą ci rozwadniać temat, będą ci mówić rzeczy mięciutkie, asekuracyjne, takie wiesz, które wydaje ci się, że ty nikogo nie urazisz. Ale czy nie urażasz sam siebie, jeżeli nie dbasz o swoje potrzeby? Czy naprawdę myślisz, że kiedykolwiek jako kobieta w historii powiedziała: Boże, jaki ty jesteś zabawny, ale jestem mokra, weź mnie tu i teraz. Ja nigdy tego nie słyszałem. Mój mentor, który miał ponad 1000 kobiet i są z nim wywiady masz na mojej stronie uwodzenie24.pl w zakładce 1000 kobiet system masz jeden wywiad i 1000 kobiet system 2 masz drugi wywiad, plus jeszcze na moim kanale YouTube jest wywiad trzeci i czwarty, miał ponad 1000 kobiet. Nie kojarzę, bo on kiedykolwiek miał taką sytuację. A znamy się już kupę lat. Kupę lat.
I zobacz. Wróćmy do tego kalkulatora podejścia. Jeżeli załóżmy będziesz podchodził 5% skuteczności do 4 kobiet dziennie, to masz 360 kobiet. Nie ma w twoim mieście tylu kobiet, do których mógłbyś podejść? To wyjedź do większego miasta. Przecież ja nie mówię, że musisz działać w tym samym mieście. 4 podejścia dziennie przez 3 miesiące. 5% skuteczności. Nawet gdybyś podchodził i po prostu proponował seks. Tak o, z partyzanta. Na bezczela. Oczywiście kulturalnie, z poszanowaniem granic. To masz co 20 kobieta mówi ci tak i masz 18 możliwych potencjalnych kobiet do wyboru. Oczywiście ja nie jestem za tym i mówię tu poważnie, żebyś ty traktował to jako zachęcenie do biegania od panny do panny albo zachęcenie do jakiejś rozbuchanej seksualnej akcji. Nie. Tylko pokazuję ci możliwości. Jeżeli, załóżmy, pracując ze mną, zwiększymy to o 10% do 15%. 3 miesiące, 4 podejścia dziennie, 15% skuteczności, to daje 54 potencjalne. Nie przerobisz tego. Nie przerobisz tego. Rozumiesz, nie ma takiej opcji. Nawet jeżeli zejdziemy do 5%, mam 18 do 10%. Czyli załóżmy 1 na 10 kobiet, do której zagadasz, będzie chciała się z tobą, wiesz, coś bliżej. To masz 36 potencjalnych kobiet na dłuższej relacji. Ja chcę ci pokazać zwyczajnie możliwości. I sekret nie tkwi w tym, że ty będziesz miał nową wiedzę, bo wy często zmieniacie od trenera do trenera. Wydaje wam się, że problem jest co? W trenerze? Chodzi o głowę. Ten, kto lepiej nastawi ci głowę, jest w stanie. Oczywiście ty ją sam nastawisz, ale ten, kto ci pokaże bardziej bliższe prawdy, techniki i metody na to, żebyś ty nastawił swoją głowę w odpowiedni sposób, ten da ci lepsze efekty. A lepsze efekty mam na myśli relacje, które są fajne, pozytywne, prawdziwe, autentyczne, gdzie kobieta naprawdę chce. Bo to, o czym ludzie zapominają, techniki, których uczę, nie są skuteczne dlatego, że skuteczność jest w nich. Techniki, których uczę i podejście, którego uczę, jest tak skuteczne, dlatego, że pozwala mężczyźnie w końcu być mężczyzną, zachowywać się jak mężczyzna, myśleć jak mężczyzna, działać jak mężczyzna i tworzyć ku temu okazję.
Jak sobie przestawić trochę głowę w tym temacie, żeby było ci lżej, żeby było ci łatwiej, żeby przestała ci psychika klękać z powodu twoich własnych emocji, to musisz zmienić perspektywę. I po to jest ten kurs, Big Comeback. Jest tutaj link. Korzystaj. Dla każdego jest ustawiony zegar, który dla każdego indywidualnie odlicza czas. Więc to nie jest tak, że jak oglądasz ten film, to już się skończy. To jest tak ustawione, że jak od twojego wejścia na stronę odlicza czas, masz 48 godzin, potem cena wzrasta i cześć. Bo nie chcę, żeby po prostu była taka sytuacja, że ktoś obejrzy ten film za pół roku i powie, o szkoda, kurwa, no mogłem. A i widocznie nie ma. Nie, korzystaj. Masz link tutaj.